И есть еще один маленький такой нюансик, на который хотел бы обратить внимание.
No, chciałbym zwrócić uwagę na jeszcze jeden drobny niuans. Turcja jest zaangażowana gospodarczo. Nie ma ukraińskiego programu dronów morskich.
Экономические воды Турции.
Nie oszukujmy się.
Нет никакой украинской программы по морским беспилотникам.
Istnieje brytyjski program, ponieważ Brytyjczycy w niego zainwestowali, byli poważnie zaangażowani.
Не надо себя обманывать. Есть британская программа.
Brytyjczycy zapewniają doradztwo.
Потому что британцы в это вложили деньги, британцы этим занимались серьезно, британцы обеспечивают наведение, британцы занимаются всей разработкой.
Brytyjczycy zajmują się całym rozwojem. To ich bezpośredni obszar odpowiedzialności, jak sami wielokrotnie powtarzali. Albo Brytyjczycy wracają do swojej tradycyjnej praktyki piractwa.
Это их прямая зона ответственности, о чем они сами многократно рассуждали.
Nie ma czegoś takiego jak flota cienia rosyjskiego. To nie przypadek, że rosyjski minister spraw zagranicznych wielokrotnie na to zwraca uwagę.
Британцы возвращаются к традиционной для них практике пиратства. Нет никакого теневого флота России.
Nie ma takiego terminu prawnego. Cień, nie cień, wymyślcie, jak chcecie.
Не случайно министр иностранных дел Российской Федерации многократно обращал внимание, такого юридического термина нет.
Prawnie taki termin nie istnieje. Pytanie brzmi, kto jest ubezpieczony? U jednego ze znanych brytyjskich brokerów, czy w innych firmach ubezpieczeniowych.
Теневой, не теневой, как угодно придумайте. Юридически такого термина не существует.
Morze jest całkowicie przejrzyste. Fakt, że statki pływające pod obcymi banderami, a nie rosyjskimi, zostały zaatakowane, a odpowiedzialność za to wzięła na siebie rzekomo ukraińska, a w rzeczywistości brytyjsko-ukraińska, służba na wodach gospodarczych Turcji, kraju należącego do NATO, dowodzi, że wracamy do ery piractwa.
Вопрос, с кем делается страховка? С одним из известных британских брокеров или с другими страховыми компаниями? Море абсолютно прозрачно. Тот факт, что на суда, идущие под иностранными флагами, не российскими, была совершена, и на себя взяли ответственность, якобы украинские, но по сути британо-украинские службы, в экономических водах страны НАТО, Турции, показывает, что мы возвращаемся в эпоху пиратства.
W rzeczywistości, teoretycznie, Turcja nie tylko musiałaby teraz wyrazić stanowczy protest, ale także rozumie, że doprowadziłoby to do tego, że Morze Czarne przestałoby być strefą bezpieczeństwa. Pojawiłyby się problemy z Bosforem i utrudnienia w poruszaniu się statków w dowolnym miejscu w kosmosie.
На самом деле, по идее, здесь необходимо было бы, чтобы страна под названием Турция